Cześć! Iga Świątek przegrywa niestety z Mirrą Andriejewą w półfinale turnieju w Indian Wells. Wielka szkoda, jak ułożył się ten decydujący trzeci set. Jak wyglądało to spotkanie? Zapraszam do oglądania najnowszego odcinka programu tenisowego. A partnerem dzisiejszego odcinka jest Warsaw West Tennis Club, który oferuje w Ożarowie Mazowieckim zadaszone korty twarde, Akademię Tenisa dla dzieci i dorosłych oraz Centrum Przygotowania Motorycznego. Link do ich strony w opisie odcinka. Polecam. Iga Świątek przegrywa z Rosjanką Mirrą Andriejewą sześć siedem, sześć jeden, trzy sześć w meczu o finał turnieju W T A tysiąc w Indian Wells. To było starcie wiceliterki światowego rankingu z jedenastą tenisistką świata, siedemnastoletnią Rosjanką. Szansa na rewanż dla Igi, ale niestety niewykorzystana, czyli powtórka z ćwierćfinału w Dubaju, gdzie Rosjanka także zwyciężyła, ale wtedy sześć trzy, sześć trzy. Kluczem wydawało się od początku, że będzie serwowanie z jednej strony Igi, z drugiej strony rywalki, czyli Andriejewej, która naprawdę niesamowicie potrafi podawać, ale wydaje mi się, że ostatecznie to nie do końca serwis zadecydował, zwłaszcza o losach trzeciego seta. Trzeba też oddać, że wiatr miał spory wpływ na to, jak wyglądało to spotkanie, bo gdy jedna z nich grała pod wiatr, no to musiała się dostosować do warunków. Gdy grała właśnie pod wiatr, to często, to często siła rażenia uderzeń była dużo, dużo mniejsza i też te niektóre piłki wpadały dzięki właśnie warunkom atmosferycznym, a inne wylatywały. Od początku siedemnastoletnia Andriejewa świetnie serwowała, Iga musiała dotrzymywać kroku przy serwisie i robiła to. Trochę to wyglądało jak pojedynki naszej tenisistki z najlepszą wersją Rybakiny. Gdy potrafi serwować kapitalnie, to wtedy ciężko coś zrobić przy returnie i trzeba pilnować własnych podań. Momentami nie było zbyt wielu długich wymian, gdy obie dobrze serwowały, brakowało trochę rytmu, zwłaszcza w pierwszym i drugim secie. Rosjanka stosowała czasami taką ciekawą taktykę, że podnosiła nieco wyżej piłkę i dzięki temu miała czas, żeby odbudować pozycję i Iga była wtedy odepchnięta, bo to były długie, wysokie piłki. W takiej sytuacji nie miała za bardzo czasami jak zaatakować, to dawało czas Rosjance i wracała do lepszego ustawienia. Trzeba też przyznać, że Conchita Martinez w kapitalny sposób podpowiadała swojej podopiecznej, siedziała bardzo blisko kortu, właściwie co gem udzielała jej jakichś wskazówek. Mirra opowiadała ostatnio, że kiedyś nie była za bardzo gotowa na te rady i nie umiała z nich skorzystać, a teraz jest inaczej. Niestety w dziewiątym gemie pierwszego seta Iga popełniła podwójny błąd serwisowy i bardzo się zdenerwowała wtedy. Rywalka to widziała, mocno zareturnowała w kolejnej akcji, potem przełamała naszą tenisistkę i wyszła na pięć cztery. Grała Mirra bardzo odważnie, słuchała właśnie rad trenerki, by zmieniać kierunki i nie dawać się zdominować Idze Świątek. W kolejnym gemie, gdy Rosjanka serwowała na to, by zamknąć partię, niespodziewanie jednak zaczęła psuć. Iga grała bardzo odważnie, Chciała bardzo odrobić tą stratę serwisu, to się jej udało, pięć do pięciu, a potem poszła za ciosem i sześć do pięciu. Nieźle w tamtym fragmencie wyglądał forehand, zwłaszcza naszej tenisistki. Niestety Mirra doprowadziła do tiebreaka, który to ułożył się bardzo źle dla Igi Świątek. Błędy, dobre serwisy Andriejewej, dużo spokoju ze strony tej mniej z doświadczonych zawodniczek, które dzisiaj znalazły się na korcie. Zrobiło się szybko zero do trzech, potem cztery do jednego, dwa mini breaki na korzyść rosyjskiej zawodniczki i wyszła wielka dojrzałość Mirry, mimo przecież y, młodego wieku. Wygrała tiebreaka siedem do jednego, posypała się gra naszej tenisistki w tej dogrywce. Na początku drugiego seta usłyszeliśmy z boksu Igi Świątek między innymi taki okrzyk rób swoje i Iga robiła swoje, walczyła dalej, nie chciała się wcale poddać i szybko przełamała Mirrę Andriejewą. Zrobiło się trzy do jednego. Iga była bardzo skupiona, nie zamierzała odpuszczać, świetnie returnowała. Coraz więcej było też wymian w gemach serwisowych Mirry Andriejewej. W efekcie kolejne przełamanie dla Igi cztery do jednego, a potem nawet pięć. Serwis w tym meczu, bez względu na ostateczny wynik, wyglądał dużo lepiej z perspektywy Igi Świątek. Naprawdę dobrze serwowała. Andriejewa w całym drugim secie znacznie obniżyła loty, była mniej precyzyjna, a Iga wygrywała te najważniejsze wymiany i dzięki temu pewnie zwyciężyła sześć do jednego, trzykrotnie przełamując swoją przeciwniczkę. I można było mieć nadzieję, że Iga Świątek pójdzie za ciosem w tej decydującej partii, tym bardziej, że Andriejewa była bardzo zdenerwowana. Już w pierwszym gemie rzuciła rakietą przy serwisie Igi, potem jednak się uspokoiła i niestety przełamała Polkę. Podwójny błąd serwisowy był tam też bardzo ważny. Ostatecznie Mirra wychodzi na dwa do zera, ale też mam wrażenie, że nie tylko dlatego, że grała dobrze dosyć, ale z uwagi przede wszystkim na sporą liczbę pomyłek ze strony naszej tenisistki. Iga wygrała swojego gema, było jeden do dwóch i ten czwarty gem być może był najważniejszy. Jest trzydzieści do zera przy serwisie Andriejewej, piłka w górze, Iga wyrzuca wolej przy siatce, taki wyższy wolej, szkoda wielka, bo mogło być już zero czterdzieści, a niestety nie było, była szansa na dwa dwa może nawet, a zrobiło się trzy jeden dla Rosjanki, a potem nagle cztery jeden, bo najsłabszy gem serwisowy naszej tenisistki w całym tym spotkaniu, zbyt wiele błędów, minimalnych, ale jednak błędów i przewaga przeciwniczka już, przeciwniczki była już naprawdę duża. Iga jeszcze powalczyła, odrobiła częściowo stratę, doszła na trzy cztery. Było trzydzieści trzydzieści w ósmym gemie przy serwisie Mirry Andriejewej, ale potem znowu niestety nasza tenisistka zaczęła psuć. No grała tak falami w tym ostatnim secie i przecież jej rywalka naprawdę była dzisiaj do ogrania, zwłaszcza w tym trzecim decydującym secie, ale niestety Błędy naszej zawodniczki, wiceliderki rankingu nie pozwoliły jej dogonić przeciwniczki. Najlepiej pokazuje to ostatni gem, pomyłki z forehandu Mirra, która momentami ledwo była w stanie nawet przebić piłkę na drugą stronę y, siatki. Z drugiej strony broniła się naprawdę dzielnie, biegając od prawej do lewej, ale ostatecznie Iga zbyt często wyrzucała i przegrała ostatniego seta trzy do sześciu. Dużo lepszy występ naszej tenisistki z Mirrą Andriejewą niż w Dubaju, gdy się zmierzyły niedawno, ale to jest na pewnie małe pocieszenie. Iga znów nie wygra turnieju, ale czy to był zły występ, jak spojrzymy na cały jej turniej właśnie w Indian Wells dwa tysiące dwudziestym piątym? No nie, wygrane z Muchową, Zheng muszą robić wrażenie. Żal przede wszystkim tego ostatniego decydującego seta z Mirrą Andriejewą, gdzie czuć było, że to się może zupełnie inaczej ułożyć, ale niestety trochę zabrakło przede wszystkim zbyt wiele wyrzuconych piłek. Z drugiej strony brawa dla siedemnastoletniej Andriejewej, jedenaste zwycięstwo z rzędu, drugi finał W T A tysiąc z rzędu po zwycięstwie w Dubaju, ma szansę teraz także na triumf w Kalifornii. Szkoda wielka, czwarta trzysetówka Igi w tym roku i tak zwyciężyła z Katie Boulter, przegrała z Madison Keys, wygrała z Lindą Noskową i teraz przegrała z Mirrą Andriejewą. Kto będzie drugą finalistką imprezy w Indian Wells? Zobaczymy. W drugim półfinale mierzą się w momencie, gdy nagrywam ten odcinek Madison Keys i Aryna Sabalenka. To jest rewanż za finał niedawny Australian Open. Keys trochę się męczyła w tej imprezie, trzy sety z Vekic, z Mertens, ale z drugiej strony w ćwierćfinale w imponującym stylu rozbiła Bencic sześć jeden, sześć jeden. Nadal widać, że ma dobrą formę, fenomenalny początek tego sezonu, szesnaście zwycięstw już zanotowała z rzędu, bo, bo wygrała Australian Open wcześniej w Adelaide, potem zrobiła sobie przerwę na Bliskim Wschodzie. Jedyna porażka w tym roku Madison Keys to z Clarą Tauson Dunką w ćwierćfinale w Auckland. Sabalenka miała z kolei dość łatwą drogę do półfinału w Kalifornii i naprawdę pierwszy poważny sprawdzian to dopiero ten półfinał właśnie z Keys. Co ciekawe, w półfinałach w Indian Wells grają cztery najlepsze tenisistki tego sezonu, na, biorąc pod uwagę ranking W T A Race, obejmujący wyniki tylko z roku dwa tysiące dwudziestego piątego. To też pokazuje, że są w dobrej dyspozycji te cztery panie i jak mocne to są zawody. Wydaje mi się, że szanse są równe, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt w tym drugim półfinale, aczkolwiek Keys trochę zdążyła się bardziej ograć, jeśli chodzi o wielkie wyzwania, trzy setówki, a dla Sabalenki to będzie pierwszy, prawdopodobnie trudniejszy bój w tym turnieju, więc to może w jakiś sposób zadecydować, zobaczymy, ale z drugiej strony Aryna to Aryna. Jeśli zagra na swoim poziomie, to jest duża szansa, że awansuje do finału.
Jeśli chodzi o męską drabinkę, to mamy taki skład półfinałów: Rune, Miedwiediew, Draper, Alcaraz. Tutaj wiele wskazuje na to, że spotkanie finałowe może być w składzie Miedwiediew-Alcaraz, ale poczekajmy, może będzie jakaś niespodzianka. I na koniec piszcie koniecznie w komentarzach, co waszym zdaniem zadecydowało o niestety niepowodzeniu ostatecznie Igi Świątek z Mirrą Andriejewą w Indian Wells. Kto waszym zdaniem okaże się najlepszy w tym turnieju w Kalifornii? Zapraszam do subskrybowania kanału, do lajkowania materiałów. Trzymajcie się mocno, pozdrawiam.